Siemka, z tej strony BONDEK Pro, a to kolejny odcinek z Brawl Stars na tym kanale. Y, Z konta chcę Amberkę i y, wbijamy sobie misję, widzowie, na tym koncie oraz Bula na tym odcinku postaram się, abyśmy wbili. I dobra, pyk. I teraz sobie gramy Penny, nowo wydropioną postacią z Brawlboxa, za darmo dropnąłem Penny. Tak samo jak na tym koncie chyba bodajże Rosa dropnąłem z tego właśnie Brawlboxa za darmo, ale dobra, ze sklepu oczywiście. Ale lecimy, tutaj mamy y, naszego Mortarego. Dobra. Ojojoj. El Primo tu jest. Ej. Ach, głupi misiek. Lecimy. El Primo. Mortary. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest! Pokonaliśmy go trzy kibiki. I bierzemy nitkę na cztery hity. Dobra, jest git, widzowie. Lecimy. Piąta ranga na Penny. sto sześć żetonków. Mamy punkty mocy. To zostawimy sobie. Może jakaś postać nam dzisiaj dropnie. Chciałbym, aby ten odcinek właśnie wyszedł bardzo fajnie, aby było ciekawie się go oglądało, aby jakakolwiek postać dropnęła, nawet rare. Bo to tak czy siak według mnie, jak ja oglądałem innych youtuberów, to dla mnie bardzo jest przyjemne, jak yy, najbardziej właśnie lubiłem, gdy coś dropiło im. Elo, co mi zrobisz? Co mi zrobisz w pięć kibów na start? No co mi zrobisz? Podskakujesz mi? Podskakujesz? Pyk. No elo. Dobra. Zabity, my mamy, widzowie, osiem cubów. I lecimy dalej.
Dobra, tam ktoś jest. El Primo. pięć kubików. Dobra, pokonamy z ultem, bo mało nam brakuje do ulta. Na dwa hity i mamy ulta. Ten mortar ma ogromny zasięg. Ale nie aż tak daleki jakby teraz. Tu sięgać. Dobra, i nie ma chłopa. dwa tysiące sto sześćdziesiąt mój mortary zadał. My pod koniec mieliśmy dziesięć cubów. Mamy kolejne trzydzieści cztery. Wbijamy z pięćdziesiąt monet, widzowie. Więc jest git majonez. Zobaczcie sobie poprzednie dzisiejsze moje odcinki. Eee... Sekundkę, widzowie. Zamykałem tylko drzwi, widzowie, do pokoju. A, dobra, teraz już jestem. Szkoda, nie udało mi się upolować kolta, ale dobra. Sprawdzamy krzaczki. Na środek tu już ktoś podszedł? Nie, ale tu był tylko jeden kip, ale dobra, warto go zebrać, bo mamy tylko jednego, więc... Dobra, teraz będziemy zadawać jakieś tysiąc sześćdziesiąt, tysiąc osiemdziesiąt. Coś koło tego. Lecimy tu nic. Tu nic. Tu nic. Dzięki, Poko, za cuby. Cztery cuby, ale może wygramy. W końcu będę zadawał ponad tysiąc. Ponad poko-, coś koło półtora. Wydaje mi się, że ktoś się tam kampił. Chyba kogoś tam widziałem. Na pewno ktoś tu musi być. Co? To Rosa była. Jestem ciekaw, o co chodzi, ale dobra. Plus dziesięć cubów. Ile my mamy zadymiarzy? sześć. Na czterdzieści siedem. Chciałbym mieć tego zadymiarza, widzowie. Może tu jako pierwszy taki lepszy epic lub mityk dropnie mi właśnie Squeak. Zobaczymy, będziemy robić daily y, z każdego z tych kont, widzowie, w, w Brawl Starsie. Na pewno jak wbijam karnet z, to z Bondek Pro, z mojego głównego. A tak, to y, z tego właśnie, właśnie mojego bocznego też będę nagrywał odcinki. Bo możliwość jest tego, że nie, prawdopodobnie bardzo niedługo już nam dropnie lepsza postać, taka jak na przykład Mortis. Yy, a może nawet legenda, więc chciałbym to nagrać, a mamy tu dużego farta. Yy, więc... Dobra, zabiłem tego gościa, ale dobra, piąte miejsce. Nie jest źle, trzy pucharki.
Mamy dwieście dwadzieścia pięć, czyli jeszcze trzy gry i mamy to, widzowie. Dobra, jest git. Lecimy, wbijamy tutaj misję, bo będzie ich bardzo dużo, a będę miał mało postaci, więc jak my to z Ninja kropka p l mówiliśmy, zbagowane misje. Choć wcale nie są zbagowane. Mm, dobra, pyk. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Chyba wybieram tą nitę. No nie, zginąłem. Siódme miejsce to pewnie jeden pucharek lub zero. Nie, dwa, ej, X D, to tak dużo? Lol. Dobra. Mm. Jeszcze, no nadal trzy gry. Nic się nie zmieniło. O, są tam cuby. Dużo skrzynek, dużo. Gdybym był tylko na środku, to bym miał farta, ale dobra, lecimy tam. Pojadę każdego, kto będzie chciał je zabrać, bo wiecie, widzowie, że Penny jak w coś walnie, to, to się rozpuszcza i prawie wię-, praktycznie więcej zadaje, więc... Dobra. Mamy już cztery cuby na sam początek. Wypuszczamy kolejne dwie strzałki. Stawiamy naszą wieżyczkę. Pokonujemy po raz pięćdziesiąty przeciwników. Stawiamy ulta. Wieżyczkę. I bijemy El Primo. Zmuszamy go, aby poszedł tam w, w kierunku mojej wieżyczki. I dobra. Szukamy Rose, widzowie. Mówiłem. X D dwieście dwanaście, dwieście dwadzieścia dwa H P, lol. Będzie na odcinku upamiętnione, więc dobra, git. Zagrajmy sobie może... Kogo ja tu mam bardzo, bardzo nisko. Najwięcej pucharów, to najmniej ma Rose'ka. Więc gramy, widzowie, Rose'ą. Lecimy. Kolejne dwa cuby Rosa wali. Yy, kilka, może walić kilka osób na raz, więc... Lub kilka postaci, skrzynek, albo postaci i skrzynek. Mamy już ulcika, naładował mi się na tym Poco. Dobra, idziemy i Ro- Rosa używa ulta, używamy ulcika. Dobra, raz, dwa, trzy. Dobra, teraz na, jak dwa razy widzowie walnę, to mamy już skrzyneczkę. O, kto ten El Primo pojechał moją siostrę, czyli inną Rosę. Jeden H P, lol. Dobra, lecimy. Gdzie jest ten głupi Poco? Dobra, na dwa hity go miałem. Nawet na mniej. Na niepełne dwa hity. O, dobra, jest. Jest ten. Ym, ym, kolcik, który mnie prawie pojechał. Dobra, włazimy do tych krzaków i naprawdę on miał albo jeden cube, albo dwa. W sensie nie, albo miał zero cube'ów, albo jeden. Albo w sumie dwa może nawet. cztery H P miał. Na hita prawie ściągnąłem tego Barleya. Gdybym miał jedenaście, to bym miał go na hita. Dobra. Słuchajcie, widzowie, jeszcze jedna gierka i mamy Bulla. I później jeszcze pięćdziesiąt pucharków, czyli pięć gierek Bullem. Albo nie, Bulla zostawiamy na razie. I mamy jeszcze pięć, yy, pięć, wiecie widzowie, yy, pięć wygra-, winów po tym Rosą. Bo Rosą mi się bardzo wygodnie gra. Nie chce mi się grać Barleyem. I widzowie, słuchajcie, mamy misję, a później mamy kilka megabox, kilka skrzynek, megaboxów, broboxów, big boxów. Z tego co widziałem, to bodajże dwa big boxy, jeden browbox i jeden megabox, jeśli nam się uda to wbić. Chciałbym w tym odcinku właśnie to wbić, albo w następnym z tego właśnie może dzisiaj uda mi się go wstawić. I lecimy dalej. O! Colt? Nie, nie zabieraj mi cubów. Ty głupku. A dobra, ale jednego mi zostawił. Nice. Może bym mu oszczędził życie, ale nie, jednak nie chcę. Dobra, gdzie jest ten chłop? O, kolejny Colt. Właśnie o niego mi chodziło. Dobra, dwa kolejne cuby, mamy jedenaście, czyli jakiegoś Barleya na pierwszej mocy ściągniemy na hita. Dlaczego ta Rosa nie przeklina? W sensie ona w sumie nie przeklina. Nie, no poko, no to na dwa hity go wezmę. Naprawdę na trzy? Na trzy niepełne. Dobra, mamy Bulla.
Nie, nie mogę. Kurde, dobra, bierzemy do Penny. I mamy Bulla! Dobra, widzowie, zagramy jeszcze jedną gierkę i to by było z tyle, na, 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 tyle z tego odcinka. Dlatego, że no, na, bo nie chcę, aby on trwał dwadzieścia minut, bo chcę, aby jak najwygodniej wam się widzowie oglądało. Poza tym mam jeszcze filmik nadal z OneBlocka, u mnie siedzi, y, który właśnie za chwilę będę chciał wstawić razem z tym, więc y, z OneBlocka Minecraft oczywiście. Y, więc wiecie, widzowie, trochę pracy mnie czeka. A jeszcze będę musiał nagrać kolejny odcinek, więc no. Lecimy dalej. Kolejne pięć skrzynek, o kurde. Na początku pozbędę się tego El Primo. Nie, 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 nie. Kurde, zabrał mi cuba. Dobra, mam jedenaście, dwanaście cubów. To na hita ściągnę tą nitę. Nie, no naprawdę na dwa hity dopiero. Tak mało. Myślałem, że na jednego hita. Dobra, widzowie, z tego odcinka to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.